Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz chciałbym przedstawić młode trzeciego lęgu. Młody gołąbek Tadeusza Pałki o numerze 12859. Jest to prześliczna samiczka. Niebieski gołąbek o mocnej budowie. Prześliczna samiczka. Teraz chciałbym pokazać jeszcze samczyka, młódka Tadeusza Pałki, gołąbka o numerze 12858. Jest to niebieski samczyk, to będzie białolotek. Z jednej strony białolotko ma tak jedno i z drugiej strony ma trzy białolotki. Jest to prześliczny samczyk, młody po rodzicach Tadeusza Pałki. Prześliczny młody. Teraz chciałbym pokazać rodziców tego gołąbka. Mamę tych młódków o numerze 6599. Niebieska prześliczna, cudna samica. Niebieska. Co o niej mogę powiedzieć? No, przecudna samica, oryginalna Tadeusza Pałki. Mogę nawet pokazać rodowód, mi by było nawet łatwiej pokazać niż mówić. Hodowcy, którzy mają już po tych gołąbkach, to wiedzą, co to jest za gołąbek. Jest to ojciec, jest to super lotnik. Nie będę się tam 10 razy powtarzał. Matka to jest córka olimpijczyka, piąty as Polski w kategorii A. Przecudna, przecudna niebieska samica. Teraz pokażę jeszcze samczyka niebieskiego 6577. Tak, nie muszę już mówić, bo te gołębie wszystkie już mniej więcej znam na pamięć. 6577. Niebieski samczyk. Nic dodać, nic ująć. No dziwne, że ten młody wyszedł z białymi lotkami po tych gołąbkach. No niestety, no tak bywa, że dalsze pokolenia musiały być pstre. I dlatego jest teraz niebieski z białym samczyk. Potem będzie, po tym gołąbku będzie z białymi lotkami. Z jednej strony jedno lotko, z drugiej trzy białe lotki będzie miał. Jest to naprawdę cudny, cudny samczyk.
65-77. No nic dodać, nic ująć. No nie będę rodowodów powtarzał, bo to tam już hodowcy w większości już znają. Nic dodać, nic ująć. Tak. Nie będę 10 razy czytał. Jest to oryginalny samczyk Tadeusza Pałki. Wojtek, proszę nie wariować. Wojtek jest u taty na wakacjach. Się wstydzi się pokazać. Jest to przecudny samczyk niebieski. Co mogę jeszcze powiedzieć? Mogę powiedzieć, że u mnie gołąbki dostawają gryty. Gryty różne, czerwone i Wispumin, który mogę zachwalić. Podaję już go przez 5 lat. Podawałem, ludzie mi tam ze sklepików doradzili, żebym MM-ki podawał gołąbkom i to ja uważam, u mnie na gołębniku jest numer 1 Wispumin. Nie ma nic lepszego. Młódki rosną jak na drożdżach. A te MM-ki to tam zachwalają, to co mogą je wsadzić, wyrzucić do dziury, zakopać i do dziury mogą zakopać. Te MM-ki czerwone i to ze solą. Ja proponuję podawać gołąbkom, wszystkim hodowcom proponuję podawać Wispumin. Jest to u mnie na gołębniku numer 1. Nic dodać, nic ująć. Co mogę jeszcze tu powiedzieć? Mogę na tyle powiedzieć, że podaję karmę rozpłodowo-lotową gołąbkom i BK. Nieraz i nawet i nieraz jest lodówka pusta. Nieraz aż sam do siebie mówię, gołębie lepiej jedzą niż ja. Nieraz lodówka jest pusta, a gołąbki mają to, co trzeba. Pozdrawiam wszystkich hodowców serdecznie. Miłej soboty, miłej niedzieli życzę. Pozdrawiam serdecznie.